Podziwu za to, że pokonali tak wielki kawał drogi po to, żeby się artystycznie Wam pokłonić. Wszystkiego dobrego, miłego wieczoru i przede wszystkim znakomitej zabawy Wam życzę.
Bardzo dziękuję serdecznie za miłe słowa skierowane na nasze ręce, na ręce przedstawicieli władz, a przede wszystkim dla członków, sympatyków zespołu. A panowie szefowie zespołu to Bogumił Świątek, który tam siedzi z daleka, a tutaj do nas przyjdzie jeszcze, na pewno. Prezes stowarzyszenia pan Piotr Tetowicz. Witamy bardzo serdecznie. A na scenie już gości Kapela Ludowa Bobrzanie w jakże pięknym, młodzieńczym składzie.
Chyba dzisiaj obiadu nie jedliście. Jedliście obiadek? No to jeszcze głośniej muszę was poznać, bo was nie znam. 3, 4. No pięknie. Boguś. Znacie tego pana? To jest pan Boguś, a ja jestem Małgorzata. Cóż, zaczęli polonezem nasi koledzy i koleżanki, to my zaczniemy w rytmie marsza. Będziemy tutaj chodzić po kole w rytmie marsza paso doble, witając się z wszystkimi, z publicznością, która tutaj jest zgromadzona, będziemy machać rączkami. Idziemy, moi kochani, proszę o muzykę i zaczynamy. Idziemy, idziemy, chodźcie. Idziemy, rączki w górę, prawa rączka w górę i machamy. Witamy się z szanowną publicznością. Pięknie i maszerujemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Pięknie. Ślicznie. Pozdrawiamy tego pana, który tutaj włącza na muzykę. Witamy się z mamą, z tatą, z ciocią, z wujkiem. I pałkujemy. I dużo bakali, dużo, dużo, dużo. Poczęstujemy koleżankę i kolegę. Pięknie, moi kochani, brawo. Rodzice biją brawo, dzieci biją brawo. Słuchajcie, moi kochani. No wspaniale, wspaniale się bawicie. Słuchajcie, to cóż, no to jesteśmy teraz na tej Słowacji. To jedźmy dalej, jedźmy dalej w stronę Polski. Wiecie, czym pojedziemy teraz? Jak myślicie? Jedziemy teraz, nie, jedziemy kawałek jeszcze samochodem. Takim osobowym samochodem. Jakąś taksówkę dorwaliśmy po drodze, więc będziemy jechać samochodzikiem.
Troszkę, trzymajmy się za rączki, pięknie. Trzymamy się pięknie za rączki. Słuchamy, słuchamy. I rączkami porzucamy i hop w górę. Ślicznie. I jeszcze raz. Hej, rączki w górę. Pędzi pociąg przez góry, szybko przez lasy. Wiezie dzieci na wczasy. Na wczasy i hej, rączki w górę.
To jeszcze nie koniec, bo jeszcze mamy zabawy dla dzieci na zakończenie, jeszcze mamy naukę tańców dla dorosłych, bo tutaj pani bardzo pięknie nas poprosiła i postaramy się nauczyć Państwa jakichś kroków tanecznych w wykonaniu przez naszych choreografów i muzyków. Będziemy to czynić z wielką przyjemnością dla Państwa. Pan Piotr Dodowicz, prezes Stowarzyszenia Kapela Ludowa Bobrzanie. Dzisiaj nie ma kierownictwa zespołu, ale z godnością pan Grzegorz Mermon zastępuje i pan Andrzej Bałka oraz pozostali członkowie kapeli. Bardzo sympatyczni, młodzi chłopcy, którzy są pełni wigoru i grają, jak im nuta śpiewa.
Do środeczka!
Ile mam, tyle dam.
Obracamy się! Piękny ukłon! Zapraszamy wszystkie panie! I jeszcze raz się zapalamy! Tą rączką! Zapinamy pasy. Patrzymy przez okienko. Rozkładamy rączki i lecimy. Lecimy, lecimy. Lecimy do Wiednia cały czas. W locie turbulencje, zawirowania przywracamy. Robimy młynek. Ale wznosimy skrzydełka jeszcze raz. I jeszcze raz silnik przygasza. Drugą rączką zapinamy pasy. Patrzymy przez okienko. Jeszcze raz. Zapinamy pasy. Patrzymy przez okienko. I lecimy, lecimy. Już minęliśmy Polskę. Lecimy nad Słowacją. Ale jak to w locie bywa, turbulencje, zawirowania. Przywracamy. I znów jeszcze raz wznieść się do góry. Lecimy, lecimy, lecimy. Siadamy albo tak przydepczemy balonik nóżką, żeby szczelił. W środku mamy zagadki. Pięknie! Bierzemy zagadki. Dzieci.
Czy już wiecie, zabawki rodzice? Proszę bardzo, chodźcie tutaj do mnie.
Gwiazdy, bo dostaliśmy my, ja, to znaczy Państwo na moje ręce pamiątkę od zespołu i z tego wszystkiego przy tych cukiereczkach zostało tak, że nie wręczyłem naszej pamiątki dla Was.
Dziękuję serdecznie.
Niech ona Wam tam stoi i w tym zespole i
Pięknie. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
to ja dziękuję ślicznie.
I tu dla kolegi.
Pamiętajcie o tym, że byliśmy. To jest dla zespołu.
Również.
I jeszcze raz naprawdę bardzo, bardzo pięknie dziękuję.
Dziękujemy również bardzo serdecznie. Dziękujemy Państwu za to, że wytrzymaliście z nami te 2 godziny, tak? Naprawdę to jest piękna promocja Polski, także myślę, że Państwo też będziecie gdzieś tam przekazywać w relacjach, tak?
Bo nie, Polska to nie tylko Mazowsze, ale właśnie te zespoły powiatowe mają.
I zaraz
Bo się kończy.
Może nie.
Euro się zaczyna. Hej, ko, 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 euro spoko, piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy. Hej! Ko, euro spoko, piłka leci wysoko, wszyscy razem zaśpiewajmy, naszym doping dajmy.